Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na pierwszy po moim małym urlopie odcinek premier. Prawdę mówiąc, po powrocie z wakacji czekała na mnie przemiła niespodzianka w postaci piętrzącego się stosu gier, więc to jest taki zwiastun, koniec odpoczywania, czas się brać do ogrywania. <laughs> To jest oczywiście wielka przyjemność, natomiast większa jeszcze będzie, kiedy Wam o tych grach opowiem. I wiecie co? Możecie mi zasugerować kolejność. W komentarzach napiszcie, jakie z tych gier Was najbardziej interesują i to jest jednocześnie zapowiedź tego, co czeka na Was w kolejnych już odcinkach premier. Dzisiaj będzie krótko, mam nadzieję, że treściwie i ciekawie dla Was. O kilku nowościach Wam opowiem, a więc może bez zbędnego przedłużania zachęcam do zostawiania kciuków w górę, subskrybowania kanału, no i oczywiście oglądania. Zapraszam na premiery. Zanim, moi drodzy, opowiem Wam dwa słowa o dzisiejszych bohaterach odcinka, czyli oczywiście o nowych planszówkach, pozwólcie, że nieco się cofnę i to będzie troszkę więcej niż tydzień i opowiem Wam szybciutko o grach, które już czekają na Was w sklepach, jak również o tym, czego możecie się spodziewać w nadchodzącym tygodniu, poza tym, że jest Essen i pewnie nas jeszcze wiele nowości i zapowiedzi zaskoczy. Myślę, że będzie się sporo działo. A zatem, co na Was już czeka w sklepach? Półki uginają się od wielkiego pudła, czyli aktu drugiego do gry Descent Legendy Mroku. Mówię tutaj o Wojnie Zdrajcy i dzisiaj to pudełko Wam otworzę i pokażę szybciutko. Uczta dla Odyna wraz z dodatkiem Norwegowie to kolejna wielka gra, właściwie gry, bo to dwa pudła od Rebela, bo właśnie tym razem Rebel tę grę wydaje. Wcześniej robiła to Lacerta. Księga Zaklęć to jest świeżutka nowość i premiera również od wydawnictwa Rebel. Dostępni są również Wędrowcy z nadpołudniowego Tygrysu, to już Portal Games. I od Portal również mamy Strzaskane Marzenia, czyli Aeon's End, moi drodzy, ale magowie bram się nie poddawają. Jekyll and Hyde od naszej księgarni. To jest karcianka, o której dzisiaj Wam dwa słowa więcej opowiem. Natomiast detektywistyczna gra dźwiękowa, czyli Trax, no to w następnym tygodniu w premierach o niej nieco usłyszycie. Również nowość od Muduko i w ramach dodruku, myślę, że to ucieszy wszystkich miłośników karcianek, od Galakty powraca Tuareg. Co w najbliższym tygodniu? No to spodziewajcie się tajemnic puszczy, które będziecie mogli rozwiązywać, czyli nowość od Galakty. Zwierzęta z Baker Street to zapowiadana detektywistyczna gra od Lucrum Games. Myślę, że wszystkich miłośników Terraformacji Marsa zainteresuje kościana wersja, której premiera się zbliża właśnie w najbliższym tygodniu. Na Essen zaplanowana jest również premiera gry Printing Press od Granny. Rebel dorzuca jeszcze Leśne Rozdanie, a także Park Marzeń w ramach premier.
Podziemne Imperium od wydawnictwa Portal Games, AI Space Puzzle to będzie premiera niedawnej kampanii crowdfundingowej tej gry i jeszcze Phalanx ze swoją grą Keep on Rolling, moi Państwo. Myślę, że ta lista się zaktualizuje, jeszcze jakieś nowości się pojawią, ale o tym będę mówiła Wam już za tydzień w premierach. Na początek, moi drodzy, zapraszam Was na króciutką i szybką przechadzkę po ścieżce przeznaczenia, czyli zajrzymy do pudełka nowego Wiedźmina. Dwa słowa o tej grze Wam opowiem, natomiast Wy bardzo proszę, abyście zasugerowali mi w komentarzach, najlepiej, jeśli można, <laughs> jakiego materiału oczekujecie, jeśli chodzi o Wiedźmina. Czy może nagrać Wam rozgrywkę, czy po prostu klasyczną recenzję, czy może jakieś macie inne pomysły, więc dajcie znać w komentarzach, a ja Wam powiem, czego możecie się spodziewać. Więc jeśli chodzi o nowego Wiedźmina, to jak tutaj zapewniają twórcy, każda kolejna opowieść, każdy kolejny scenariusz, który notabene składa się z talii kart. W grze podstawowej mamy 3 takie opowieści, ale jak zapowiadają twórcy, w trakcie kampanii ma ich być znacznie więcej. A więc każda z tych opowieści ma wprowadzić nie tylko nowe zasady, ale również nowe komponenty do rozgrywki. Sama rozgrywka natomiast będzie opierała się na wybieraniu kart, które układamy sobie na macie i ten wybór wpłynie również na kolejność rozpatrywania następnej rundy, czyli właśnie pobierania sobie kart. Z tych zebranych kart każdy z graczy następnie zagrywa karty przed sobą, łącząc te karty, łącząc efekty z tych kart i tworząc jednocześnie tablo. Następnie rozpatruje akcję i dodatkowo gracze oznaczają żetonami przeznaczenia symbole na kartach, których udało im się zgromadzić najwięcej i to wszystko ma wpływać tak naprawdę na całą historię i przede wszystkim na zdobyte przez gracza punkty, bowiem to nie jest kooperacyjna wycieczka po ścieżce przeznaczenia, tylko rywalizacja między graczami i jak to tutaj ładnie zostało nazwane, bohaterem tych historii może być tylko jeden z graczy, a wcielać możemy się tutaj w jednego z 5 bohaterów, czyli oczywiście Geralta, w Ciri, Vesemira, Dandeliona bądź też Yennefer. Każda z postaci ma oczywiście swoje unikalne zdolności, umiejętności, które będziemy w czasie rozgrywki wykorzystywać, a ja wykorzystam troszeczkę Was, a więc czekam na komentarze i Wasze sugestie, jakiego rodzaju materiału o nowym Wiedźminie ode mnie oczekujecie. Czy mam tutaj graczy, którzy lubią zbieranie lew? Jeśli tak, moi drodzy, to zainteresujcie się nowością od naszej księgarni, czyli tak naprawdę walką dobra ze złem. W tej grze Dr. Jekyll może przemienić się w pana Hyde'a i każdemu z graczy będzie zależało na czymś innym, bowiem całą tą walkę i przemianę reprezentuje pionek, który porusza się po torze.
I co ciekawe, pionek poruszy się o tyle pól, jaka jest różnica zdobytych punktów przemiany między graczami. A więc jednemu z graczy będzie zależało, aby ta różnica była jak największa, drugiemu natomiast, aby w zasadzie to najlepiej jak byłby remis, bo wówczas pionek nie poruszy się. Jeśli dotrze on do końca toru, no to pan Hyde wygrywa, bowiem dr Jekyll się w niego przemieni, natomiast jeśli nie dotrze, to ten drugi ma szansę na wygraną. Jeśli chodzi o punkty, to otrzymujemy je właśnie za zbieranie lew, czyli par kart, a więc rozpoczynający gracz zagrywa kartę, jego przeciwnik zagrywa kartę, która albo pasuje kolorem, bądź też jeśli nie ma pasującej, zagrywa inną albo eliksir. I tutaj jeśli chodzi o eliksiry, to w zależności od tego, do jakiego koloru karty została ona zagrana, to taki efekt rozpatrujemy. Istotne będzie również, w jakim kolorze zagramy kartę jako pierwszą, bowiem to będzie w tej rundzie najsłabsza karta, najsłabszy kolor, oznaczamy to kładąc żeton, później średnia i najmocniejsza karta na końcu. Będzie to miało znaczenie przy podliczaniu punktów i jak mówiłam, istotna jest tutaj nie tyle punktacja, co różnica w zdobytych punktach między graczami. A zatem, moi drodzy, jak wspomniałam na początku, gra nagrodzona zarówno w 2021, jak i 2022 roku za najlepszą dwuosobową grę zarówno w Niemczech, w Stanach, w Korei Południowej, czy też we Francji, a nawet w Walii. No to teraz Polska niech próbuje, bowiem jako premiera jest już dostępna. Co może być trudnego w odbijaniu piłeczki i wprowadzeniu jej do dołka? No nic, prawda? Chyba że tak naprawdę ten nasz tor przeszkód, czyli planszę minigolfa, rysuje nam przeciwnik. No taki rodzaj interakcji to ja naprawdę lubię. Jak to wyjdzie? Wyjdzie w graniu, moi drodzy. Opowiem Wam dzisiaj dwa słowa króciutko o małym, szybkim minigolfie w postaci planszowej, a właściwie w postaci wykreślanej. Nowa gra naszego nowego twórcy Kamisa Kamińskiego, którego notabene właśnie z kanału Wyjdzie w graniu możecie kojarzyć. A zatem otrzymujemy planszę, rzucamy 6 kośćmi, które pokazują nam różne rodzaje terenów i wrysowujemy ten jeden wybrany rodzaj na planszę, tak aby ułatwić zadanie naszemu przeciwnikowi, prawda? No wiadomo, o co chodzi. Następnie po 5 rundach się zamieniamy, mamy 2 rundy na to, aby wrysować sobie jeszcze jakiś obszar, jakiś rodzaj terenu, który nam pomoże <laughs> dostarczyć tę piłeczkę do dołka. I potem jest jeszcze jedna runda, gdzie no, utrudnimy przeciwnikowi zadanie. Następnie sięgamy sobie po kości, które będą nam określały siłę rzutu, a także jej precyzję, a więc deklarujemy, w jakim kierunku wysyłamy piłeczkę oraz rzucamy kością, która będzie wpływała na to, z jaką siłą bądź też precyzją Trafimy lub też nie trafimy. Pamiętajcie, że w piasku piłka ugrzęźnie, omijamy wodę, no i mamy również takie obszary, od których piłeczka się odbije. Ważne jest, aby przy jak najmniejszej liczbie odbić wprowadzić piłeczkę do dołka, skutecznie, aby tam została, już się nigdzie nie odbijała. Oczywiście gracz, który to zrobi, wygrywa. Tiny Mini Golf, mili Państwo, kto ma ochotę na partyjkę, zostawię Wam linka do kampanii poniżej i odsyłam. Zanim razem zajrzymy do pudełka nowego Descenta, właściwie rozszerzenia, czyli aktu drugiego do Descent Legendy Mroku, Wojna Zdrajcy, zanim Wam pokażę, jakie wielkie smoczysko tutaj jest skrywane, napiszcie mi, ale tak szczerze, uczciwie, kto z Was przeszedł już cały akt pierwszy? Kto z Was już naukładał te wszystkie platformy, schodki i komu to się w ogóle na stole mieści? <laughs> Bo jeśli chodzi o Descenta, to przyznam szczerze, że przechowywanie tej gry, nawet jak się ma stół do planszówek, czyli jakby pod spodem, no jest mało możliwe, bo i tak, i tak trzeba ściągać te wszystkie 3D elementy i kolejne piętra. No tutaj będzie tych pięter jeszcze więcej, więc do poskładania sporo elementów i wielkie, wielkie smoczysko, którego gabaryty są no właściwie takie jak widzicie, gabaryty pudełka, zajmuje on całą tą przestrzeń. Natomiast przede wszystkim, co na Was czeka? Otóż nowe zdolności tych bohaterów, tych postaci, które znacie już zapewne z aktu pierwszego. No oczywiście, jak nowe zdolności, to i muszą być nowi wrogowie, a także nowe historie. Więc poza Wielkim Smokiem mamy też właśnie te kolejne poziomy, schodki, słupy, platformy 3D do zmontowania. Natomiast sam akt drugi, sam ten dodatek to jest tak naprawdę dalsza część przygody, dalsza część walki naszych głównych bohaterów ze złem, z mrokiem, po to, aby ocalić królestwo Terrinoth przed ciemnością, która je ogarnia. No i jak wspomniałam, potrzeba tutaj nie tylko dużo czasu, ale też sporo miejsca na stole, więc ciekawa jestem, kto się przyzna, <laughs> kto już przeszedł Descenta. Ja jeszcze nie przeszłam, więc dodatek chwilę będzie musiał poczekać. Natomiast pokazuję Wam tak na zachętę, jak prezentuje się zawartość. To tyle na dzisiaj ode mnie. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że mogę liczyć na kciuki w górę od Was. No i koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, jakie są Wasze sugestie, jeśli chodzi o kolejność, co mam Wam pokazywać, bo w następnym odcinku premier już będzie więcej nowości, bo też będę miała chwilkę więcej czasu, aby się z nimi zapoznać, zagrać i Wam o nich opowiedzieć. Widzimy się w niedzielę w Board News, no i w tygodniu w następnym materiale. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions with your heart on your sleeve, it won't fade until you paint it black.